Siemaneczko, z tej strony MIeru i co będziemy dzisiaj, ludziska, robić? Dzisiaj będziemy grać w Sniper Elite i o dziwo, tak, na moim kanale nie ma nic oprócz Sniper Elite na razie. Kartka z notatnika. Alan Wake. Zbiorę. Cholera. Zbiorę. Cholera. Zbiorę. Cholera. Dobrze, i co będziemy robić? Znowu skradanie, coś, w czym jestem naprawdę wybitnie słaby. Bo jak wiecie, a może nie wiecie, więc tak wyjaśnię. Jestem Rambo Bambo. Wpieprzam się w środek i rozwalam przeciwnikowi jelita, ale tutaj nie da się niestety tak zachowywać, ponieważ jeśli się tak zachowujesz, to na razie wszystko idzie zgodnie z planem. Będziemy chodzić, tam jest kolejny. Nie wiem tylko, jak się do niego dobrać. Tak, w międzyczasie ostatni filmik ze snajpera w jeden dzień, jak wrzuciłem, nabił pięćdziesiąt wyświetleń, a co dla początkującego nagrywacza filmów jest cholernie dużym osiągnięciem, za co wam bardzo, to bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę serdeczna piona. Nigdy w życiu nie czułem tak, takiego fajnego uczucia, że ktoś mnie ogląda. Wiem, że większość to jednak są moi znajomi, ale wolę, żeby oglądali mnie moi znajomi niż nikt, tak? Lepsze coś niż nic. Więc dziękuję wam za to bardzo serdecznie, że ktoś w ogóle mnie ogląda. To naprawdę patrzenie na cyferki sprawia mi wielką przyjemność. I dziękuję. Dziękuję do potęgi ósmej. Normalnie. No i tyle ze skradania.
Mam nadzieję, że nie jest ich dużo. Szybko granat. Jeden z głowy. Czekajcie. Niestety to mi! Du, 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 du. Mm. Nie, to jest bez sensu, muszę znowu się skradać. Próbuję jeszcze raz, jeśli nie, to po prostu zrobimy cięcie. I postaram się to jakoś przetrulać, tak? Może teraz pójdziemy po prostu na głośnego? No co się będę pierdolił z nimi? Powiedziałby Lexigen. Tak w ogóle po pozdrawiam mojego brata, brata kuzyna, czy te, brata ciotecznego, czy tutaj kuzyna, który proponuje mi, żebym nagrał filmy z Metina i na pewno coś tam nagram z Lexigenem, bo Lexigen jest fanem Metina i jest metinorzem. I w ogóle. I na pewno, na pewno coś z tego wykombinujemy. Ja dziękuję mu za to, że proponuje mi takie rzeczy, tak? Coś tam pan Niemiec powiedział. Kurwa no, znowu mnie namierzyli. I co, dziękuję tak samo wielu innym osobom, które naprawdę pomagają mi w tworzeniu tego kanału, pomagają mi ogólnie, no cóż, doradzają mi w różnych sprawach, różne rzeczy mi mówią. Naprawdę dziękuję im z tego powodu, naprawdę to jest strasznie miłe uczucie, jak się z, na przykład, nie wiem, czasami ze znajomymi w szkole rozmawia na ten temat. Strasznie miłe uczucie, jak ktoś rozmawia o swojej twórczości, wiem, że nie jest jakaś wygórowana, ale przynajmniej się staram, tak? Jest tam. Komar cię ugryzł. Dobre. Ta sztuczna inteligencja mi się w nich podoba. Hm, dostałem kulkę. To nic. Ale jeśli przejdziesz milion metrów od niego i jeszcze cię dobrze nie zauważy. Wróg! Wrogo nastawiony przeciwnik. Muszę go zabić. Nie wiem gdzie jest. Podniosę jeszcze alarm.
A w którym kierunku muszę podążać? Muszę podążać tam, or tam. Tak bliżej tam. Dobrze. Kurwa! Po cichu, może mnie nie usłyszano. Mam taką nadzieję, kurwa. dwadzieścia osiem metrów tam jest. Dobra. Ała, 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 ała. Ci panowie mnie skrzywdzili. To mi! Non stop się przemieszczać, non stop się przemieszczać, cholera! A, dobrze, jak mówiłem, robię tutaj delikatne cięcie, bo chyba nikt nie ma ochoty patrzeć na to, jak powtarzam jeden i ten sam schemat non stop, non stop, więc... Ciii, zaraz wracam. Siemanko, ja tutaj już z ostrej zadymki. Naprawdę jest grubo, więc tak, udało mi się przebić. Teraz bronię, bronię swojego dupska, bronię swojego tłustego dupska. Tak dla bezpieczeństwa. Są, są. Zrobię tu małe pole minowe. Żeby skurczybyki wiedziały, gdzie ich miejsce. Niech teraz przez to przejdą, to dostaną ode mnie Nobla. Siedem naboi. czterdzieści siedem metrów. Dobrze, nie jest źle. Więc dzida, dzida, dzida. Dwóch ściągniętych. Pięć naboi. Cień. Mm. Nie trać naboi, Mieru? Nie. Nie, to, to, to nie jest fajne. Głupia gra, nie mam już mojego cichego pistolecika. I co ja zrobię be, bez niego? Jak ja sobie poradzę w dzisiejszym świecie pełnym przemocy i pistolecików?
<gasps> Amunicja. Czy ja tam widziałem sztabkę? Przepraszam, czy nie mają państwo jakiś sztabek na rozbyciu? Nie, Patryk, spierdalaj. Okej. Przede wszystkim bierzemy ammo i olewamy wszystko. Granaty to będzie grubo. To bierzemy. I to bierzemy. Ja już wiem, że będzie grubo. Nie, nie, nie ma ammo do mojego ciała. Nie, nie. Nie. Nie, nie, nie. Co mam teraz zrobić? A. Dobrze. Jak drugi czołg będzie. Leć, kuleczko, kręć się, kręć. Na rozpierdol mam dziesięć. Jak mówiłem, być może na moim kanale pojawią się inne gry, na przykład The Walking Dead, coś związanego z zombie, bo jestem fanem zombie, taka prawda, no. Zombie to mój konik od... No, odkąd obejrzałem pierwszy sezon serialu, tak? Leć. O, ale urwał w główeczkę. I żar porzeczkę. Thompsonem go ściągnę, tak. Jeszcze kawałeczek. Okej. Nie zdążyłem? Tak. Leć, kulko. Ostrzegawczy strzał w potylicę. Znowu będzie ser szwajcarski. Tak spróbuję.
Nie mogę go w jakiś dziwny sposób ściągnąć. Nie będę... A tam miasto płonie! Płonie miasto i szumi. Prawie. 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 Czemu w tej grze do kurwy nie ma bazuki? Dobra. Ta, tam od razu w banie wycelowałem. Aż mu czapka zagrzechotała. Leć, kuleczko. Kolejny przeciwnik leży na glebie i co? Podejście do pana czołga numer dwa. Chyba że już nie muszę. Nie, muszę zniszczyć ruski czołg. Tam ktoś do mnie mierzy. Tam się skitra. Leć, kuleczko. A te banie mi dzisiaj chodzą bardziej niż stopy. Dłużej trzymam wdech. Na oślep. A, no oślep zawsze najlepiej. O. Więc co? Bierzemy ammo. I co? Wynosimy się. Mm, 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 mm. Nie. To było źle. No dobra, mam nowy obiekt. Teraz. Nie.
Znalazłem sobie moment na przeładowywanie. Mam nadzieję, że tego drugiego też tutaj posłałem do piekła. Do piekła. Ta. Wszystkie dzieci nasze są, kurwa, jego mać. Wszystkie. Dobrze, ostatni raz i teraz padam i kończę, bo... Ponieważ, ponieważ, ponieważ nie, nie jest wczesna godzina i muszę się wyspać, jutro mam do szkoły. Naucz się strzelać, Patryk? A, wiedziałem. Nabrać powietrza. A bez powietrza. Bez wazelinki. Postaram się tędy przebić i skończyć odcinek. Albo jak mówiłem, mm, dobrze, tam, tam biegają. Jeden. Drugi. Ciekawe, czy będzie trzeci. Powinien być trzeci. A ruszę się. Najśmieszniejsze jest w tej grze to, że wchodzą w te kampy. Jest trzeci. Muszę go zabić jednym strzałem. Oj. Ta. Ta. W dupsztylach. To się nazywa wzięcie kogoś od tylca. Chwalisz się, z... co nie robisz ze swoim chłopakiem? Wsadź mu lufę w dupę. Albo niech on tobie i dzida. A, pięknie, prosto w oko.
Olewam ich. Dobrze, biegniemy. Spokojnie, cichutko. Niemcy już nie przyjdą. Przyjdą. Wyjawi, pojawili się nagle jakby z podziemi. Jeden. I tak profilaktycznie drugi. Dobrze. To chyba moja wina. Spieprzyłem akcję, więc przepraszam za to bardzo serdecznie i nie wiem... Kosa w żebra. I co? Powiedziałem, że jeszcze to zginę i kończę odcinek, więc kończę ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa. Mam nadzieję, że przynajmniej z piętnaście minut tego będzie. To jest takie moje wieczorne granie tuż przed snem, bo... Bo chciałem nagrać ten odcinek. Wrzucę go dzisiaj jest szesnasty, więc już siedemnastego na wieczór powinien już być, a może nawet rano. Jak będę miał chwilkę czasu, to go wrzucę. Więc co? Dzięki wam bardzo serdecznie za to, że wytrwaliście ze mną do końca. To jest dla mnie naprawdę bardzo ważne, bardzo, bardzo ważne. Poza tym dziękuję wam za to, że wczoraj wrzuciłem film i dzisiaj ma już pięćdziesiąt wyświetleń. To jest dla mnie niemożliwe. Naprawdę za to jest... Uwielbiam was, tak? Dziękuję za wszystkie komentarze pozytywne i negatywne. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, jak i łapki w dół, bo to naprawdę świadczy o tym, że pokazujecie swoją opinię i nawet łapki w dół mnie cieszą, tak? Rozumiem, robię coś źle, jestem początkujący, mogę zrobić coś źle, więc każdy może mieć pretensje, poza tym ludzie mają różne gusta i nie każdemu to musi pasować, więc cieszy mnie to, że ludzie mają własne zdanie na jakiśkolwiek temat, tak? Więc dziękuję wam bardzo serdecznie. Macie ode mnie dożywotnią piątkę. Pod moim pierwszym filmem już jest sto dwa wyświetlenia, więc naprawdę. Więc proszę was o subskrybowanie kanału, łapkowanie w górę czy w dół. Wolałbym w górę, bo oczywiście to jest lepsze dla mnie, nie dla was. Ale jak ci się podobało, naprawdę daj łapkę w dół, nie obrażę się. Jeśli ci chcesz obejrzeć więcej ciekawych rzeczy, zalajkuj nasz fanpage mój Lexigena i zapraszam tak samo na kanał Lexigena. Kanał się nazywa Lexigen z grami, naprawdę polecam bardzo serdecznie. I co? To było na tyle. Żegnam się bardzo serdecznie, gra, grał Mieru, komentował Mieru. Wy oglądaliście, bo wy jesteście tu najważniejsi. Piona.